Siemano, z strony Kacperox'a, to pierwszy odcinek z serii Happy Wheels, czyli szczęśliwe kółeczka. Dobrze, zaczniemy sobie od Browse Level. Czekajcie, muszę zrobić krótkie cięcie. Przepraszam, jestem po krótkiej przerwie, nie chciało wejść. Dobrze, więc spróbujmy Royal Impossible. Dobrze, spróbujmy. Może nam się uda. Kurczę, co jest? Przepraszam. Dobrze, znowu krótkie cięcie muszę zrobić. Dobrze, jestem po krótkiej przerwie. Coś nie wchodzi nam nic dzisiaj. Nie wiem, czego pierwszy odcinek już nic nie chce wchodzić. O nie. O. Fajnie, o nie, pomocy. Gdzieś mam pomoc. Dobra, to ciśniemy ich. Ale taka jest obrzydliwa. Dobrze, no i co, to tyle? No, nuda. Dobrze, zagrajmy sobie coś innego. Przepraszam. Skip Feel Easy. Może odcinek? Jest. Ujacie. Co się stało? Easy, proste. Nie mam konta, więc no to będzie. Pogo Jump. Pogo. Pogo Jump to chyba Pogo trzeba przechodzić. Dobrze. Dobra. O nie, zaklinowaliśmy się. Pięknie. Restart musimy. No znowu. Ale my dzisiaj mamy nieszczęście pierwszy odcinek. O, może się uda. Nie, nie uda się. Więc o, o jest, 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 jest. Nie, nie, nie. O, o. Kurczę. No, nie mamy zbytnio szczęścia. Dobrze, próbujemy jeszcze raz. O, jest. Udało się. Dobrze, to idziemy dalej. I już? Koniec? Dobra. Dobrze, to 99 Impossible. Wow, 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 wow. No niemożliwe, bo ja sobie wlecę gdzieś w powietrze i nikt mnie nawet nie dopadnie. A jak niemożliwe? <laughs> Niemożliwe, a przeszliśmy. Nikt. Killer level.
Przepraszam. O tu. O nie. Przepraszam. Czekajcie, weźmiemy sobie jakąś fajniejszą. O, może to. O, ładnie tym to już. Ale jak my się to przez to przepchamy? Dobrze. Dajesz, dajesz, dajesz. Co jest? Chyba trzeba będzie... O nie. Zaraz nas tu chyba to zabije. Czekajcie, muszę zrobić krótką pauzę. Dobrze, jestem po krótkiej przerwie. Przepraszam, coś mi się tu wyświetliło. Dobrze, nie chce mi się tego przechodzić, to jest takie dziwne trochę. Nowy BMX level. Dobrze, sprawdźmy. BMX nasz. Coś się ścięło. To tak miało być? Dobrze, to spróbujemy jakimś innym BMX-em. A, to o to chodziło, żeby z dzieckiem nie być. A, dobrze. No, czego on nie chce jechać? No jedź tutaj. Dobra, dobra, jest dobrze. Specjalnie długo nie mogę nagrywać. Dobrze. Idziemy naszym BMX-em niby. Dobrze. O, jest. Dobrze. Nie wygrana. Nie, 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 nie zostać. Dobrze, to... Dobrze, jestem, przepraszam, że dzisiaj muszę tyle przerw robić. Ale no, nie mam zbytnio czasu nagrywać. Krótko będę nagrywał. Tak, dobrze. Sprawdźmy. Wow, ale 31 FPS-ów? Gdzie my jesteśmy? Restart. Dobrze, nie. Pięknie. Co się dzieje? Przepraszam, muszę zrobić krótkie cięcie, bo nie będziecie patrzeć, jak ja odświeżam sobie stronę. Dobrze, jesteśmy po krótkiej przerwie. Coś tam to nie chciało wczytać. Track. Dobrze, jeszcze raz próbujemy. Jest dobrze, udało nam się traka, to nie? Bo już mi się z całym Happy Wheels coś stało, ale lagi. 2, 7 FPS. Dobrze, zaczekajmy, aż się wszystko uspokoi, bo nie ma.
Patrz tu. Chodź zobaczyć, to jest.
Dobrze. Czekajcie, muszę... Teraz to jest naprawdę poważna sprawa. Muszę zrobić krótkie cięcie. Zaraz, zaraz. Dobrze, ja jestem po krótkiej przerwie. Bardzo was przepraszam za to wszystko. Za te wszystkie pauzy. Może w następnych odcinkach tak nie będzie. Może, ale czy na pewno to nie wiem. Dobrze, to trzeba ich wszystkich zmienić. Pełna zmieni wszystkie. Wszystko. Dun, dun, dun. Nice. Nice. A, dobrze, to jeszcze. Proszę cięcie. A nie, nie trzeba cięcia. Przepraszam, już się mylę. Byczku. Dobrze, to jedziemy. Ja tylko muszę kończyć. Jest. Mieliśmy. No co się stało na koniec? Dobrze. Dobrze, jesteśmy. Ten teraz jakiś. Przepraszam, no, gdzie indziej musiałem zrobić takie cięcie. Dobrze. Co teraz? Teraz to jest prześwita. Dobrze. Nie chcę czekać. Wow. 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 Wow! O ja cię, ale się przestraszyłem. <clears throat> O, jest. Dobrze. Ale niedługo muszę kończyć. Wow! O, to jest fajne. Tylko nie można zbyt mocno walnąć, bo jak się walnie, to może się łeb urwać. O nie, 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 nie. A. Dobra. Lecę. O nie, teraz mniejsze. O, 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 armata? Dobra, to trochę jest dziwna, a ta armata. Ciekawe, co się stanie. Pewnie padnę albo coś. Nie, nie wiem. O ja cię prawie padłem. Nie wiem, czy tam... Nie, żyję, żyję. Dobra. To... Jest, żyję, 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 żyję. Wow, wow, wow! Nie, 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 nie. Czy są jakieś szanse, żeby wygrać? Nie wiem. Dobrze.
Także przepraszam, to na tyle w tym odcinku. A więc cześć, na razie, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.